Synteza duchowości nordyckiej jako systemu transformacji wewnętrznej. Bez pogaństwa, z szacunkiem do esencji. Y G G D R A S I L, drzewo życia jako mapa świadomości. Yggdrasil to kosmiczne drzewo życia, łączące wszystkie światy. W interpretacji wewnętrznej to człowiek jako mikrokosmos, którego duchowa struktura obejmuje. Yggdrasil, święte drzewo Nordów, to coś znacznie więcej niż mitologiczna oś świata. W ujęciu wewnętrznym to mapa świadomości, odbicie twojej duszy i jej wszystkich warstw, od pierwotnych lęków po najwyższe duchowe zjednoczenie z źródłem. Każdy z dziewięciu światów zamieszkujących drzewo można potraktować jako aspekt twojej własnej istoty. Asgard to najwyższy poziom, odpowiadający duchowi lub koronie świadomości. To kraina bogów, miejsce, w którym dusza nawiązuje kontakt z boską mądrością. Nie chodzi tu o wiarę w bogów, ale o kontakt z wiecznym, niezmiennym źródłem, tym, co nas prowadzi, przekracza ego i inspiruje do duchowego lotu. Vanaheim to przestrzeń serca i harmonii z naturą. To świat wanów, istot związanych z cyklem życia, płodnością, spokojem. Tutaj uczysz się żyć w rytmie z porami roku, z pulsowaniem ziemi, z własnym ciałem i emocjami. Serce staje się portalem do mądrości, która nie walczy, tylko współbrzmi. Midgard to świat ludzi, poziom ego, umysłu, codziennego życia. To tutaj toczą się nasze wewnętrzne i zewnętrzne konflikty. Midgard to scena, na której doświadczamy wyzwań, uczymy się odpowiedzialności, testujemy wolę, ale też zapętlamy się w iluzjach ja i moje. Jotunheim to przestrzeń cienia, zamieszkiwana przez gigantów, reprezentuje dzikie, nieokiełznane moce naszej psychiki. Tu żyją nasze lęki, kompleksy, ciemne pragnienia, których się boimy lub nie rozumiemy. Ale to także surowa siła transformacji, bo tylko konfrontując się z tym światem, naprawdę dojrzewamy. Niflheim to lodowa pustka, głęboka podświadomość. To tu skrywane są traumy, zapomniane wspomnienia, zamarznięte emocje. Świat ten symbolizuje duchowe uśpienie, stan, w którym dusza zapomniała o sobie i trwa w stagnacji. Ale to właśnie w tej ciszy może narodzić się pragnienie przebudzenia. Muspelheim to ogień pierwotny, siła inicjacji. To świat transformacji, chaosu, ale i twórczego potencjału. Ogień Muspelheimu może zniszczyć iluzję, ale także rozpalić nową świadomość. To stan, w którym zaczynasz płonąć duchową prawdą, ale musisz uważać, tu nie ma już powrotu do dawnego ja. Helheim to kraina śmierci, nie jako końca, ale jako bramy. To przestrzeń, gdzie ego rozpada się ostatecznie, gdzie kończą się złudzenia. Helheim jest jak alchemiczna nigredo, ciemność, w której stare struktury obumierają, by mogła narodzić się nowa istota. To śmierć starego człowieka i narodziny duszy. Jak pracować z tą mapą? Możesz potraktować Yggdrasil jako wewnętrzną strukturę duchowego przejścia. Każdy poziom to miejsce pracy, refleksji, inicjacji. Jeśli czujesz zablokowanie, być może jesteś w Niflheim. Jeśli odczuwasz wewnętrzny ogień, chaos i pragnienie zmian, dotykasz Muspelheim.
Jeśli masz kontakt z wewnętrznym światłem, jasnością i mądrością, jesteś w Asgardzie. Prawdziwe przebudzenie polega na świadomym przechodzeniu przez te światy. One nie są gdzieś na zewnątrz, one są tobą. I każde ich przekształcenie przynosi nowy poziom duchowej obecności. Yggdrasil to nie tylko drzewo, to twoja własna struktura duchowa, gdzie każde królestwo reprezentuje część ciebie, instynkty, duszę, wyzwania i potencjał. Odyn, archetyp duszy poszukującej prawdy. Odyn to nie Bóg wojny, jak w popkulturze, to mistyk, wędrowiec i ofiarnik, który poświęca oko dla mądrości, a samego siebie dla prawdy. Symbolika Odyna jako ścieżki duchowej. Poświęcenie oka, utrata iluzji dualności, widzenie z poziomu serca, nie tylko logicznego umysłu. Zawisł na drzewie Yggdrasil, jak Chrystus na krzyżu, to rytuał duchowej śmierci i odrodzenia. Runy, które poznał, to boski język duszy, zasady transformacji energetycznej. Odyn to nie Bóg, ale mistrz wewnętrzny, wzór dla tych, którzy idą własną drogą poznania. Odyn to wewnętrzny nauczyciel, który nie daje gotowych odpowiedzi, ale każe umrzeć staremu ja, by zrodził się duch. Runy, kody transformacji i psychicznego przebudzenia. Runy nie są magiczne w infantylnym sensie. To archetypiczne symbole energetyczne, które odzwierciedlają stany umysłu i etapy przemiany. Przykłady run w pracy wewnętrznej. Runa Ansuz, głos ducha. Ansuz jest runą natchnienia, słowa mocy i duchowego przekazu. W wymiarze wewnętrznym to kontakt z wyższym ja, z tą częścią ciebie, która nie mówi ludzkim językiem, ale komunikuje się przez symbole, sny, intuicję. To również mądrość przodków i przewodników duchowych. Jak z nią pracować? Medytuj w ciszy, słuchaj nie myśli, ale przestrzeni między nimi. Zadawaj pytania, nie oczekując odpowiedzi, one przyjdą przez sny, znaki synchroniczności. Używaj tej runy, gdy chcesz wejść w głębszy kontakt ze swoim wnętrzem lub otrzymać duchowe prowadzenie. Runa Radio, droga święta. Radio to rytuał podróży, nie tylko fizycznej, ale przede wszystkim duchowej. To droga, która prowadzi nie tam, gdzie chcesz, ale tam, gdzie naprawdę powinieneś się znaleźć. Symbolizuje transformację poprzez ruch, poprzez proces, poprzez intencję, która przechodzi próbę. Jak z nią pracować? Twórz własne rytuały przejścia, zapal świecę przed nowym etapem, idź na spacer w ciszy, zapisz swoje wezwanie do drogi. Przypomnij sobie, że każda podróż zaczyna się wewnątrz, a Radio uczy, że istotne jest nie miejsce docelowe, ale jakość świadomości w czasie drogi. Runa Hagalaz, burza, która oczyszcza. Hagalaz to runiczna błyskawica. To nieprzewidziane zdarzenie, burza transformacyjna, która zmiata iluzję, by pokazać prawdę. W duchowym procesie to inicjacja przez cierpienie, konfrontacja z tym, czego nie kontrolujemy.
Jak z nią pracować? Zamiast bać się chaosu, wejdź w niego świadomie. Pozwól, by runa Hagalaz zabrała to, co już ci nie służy. Nie pytaj, czemu to się dzieje, tylko co we mnie ma umrzeć, by coś mogło się narodzić. Hagalaz to moc oczyszczenia, która prowadzi do przebudzenia, ale nie bez bólu. Runa Berkano, ziarno nowego życia. Berkano to runiczna matka, opiekunka odrodzenia, wzrostu, łagodności i narodzin. To runa nowego początku, ale nie gwałtownego, tylko pełnego troski, czułości i cierpliwości. Berkano prowadzi cię do pracy z wewnętrznym dzieckiem, do przytulenia swojej kruchości. Jak z nią pracować? Zrób coś dla siebie z miłością, bez oczekiwań. Napisz list do siebie jako dziecka. Stwórz rytuał odrodzenia, kąpiel, zapalenie białej świecy, sadzenie rośliny jako symbolu nowego etapu. Berkano uczy, że prawdziwa siła rodzi się z delikatności. Runy można traktować jak wewnętrzne klucze, otwierają konkretne poziomy świadomości, jak sefiroty w kabale. Przemiana przez cierpienie I N I C J A C J E nordyckie. Duchowość skandynawska nie obiecuje łatwego zbawienia. Jej główne wartości to odwaga wobec śmierci i lęku, wierność sobie, honor równa się autentyczność, zgoda na przemianę przez ból, stratę, wygnanie, szacunek do natury i losu, wyrd. W nordyckim świecie duchowy wojownik to ten, kto nie boi się stracić wszystkiego, by odnaleźć prawdę. W Y R D, los, przeznaczenie jako struktura karmiczna. Wyrd, czytaj, wyrd to sieć losu, duchowa struktura karmy i konsekwencji. Nie ma karzącego Boga, jest cykl przyczyn i skutków. Świadomość tworzy wzór, każdy czyn, myśl, decyzja tworzy nici przeznaczenia. Wiedma Urd, Wyrd, Verdandi, Skuld, trzy norny symbolizują przeszłość, teraźniejszość, przyszłość jako jeden strumień duchowego wzoru. Jeśli rozumiesz własny wyrd, zaczynasz współtworzyć swój los, nie tylko w nim tkwić. Duchowa praktyka bez pogaństwa, jak to wykorzystać dziś? Nie musisz wierzyć w bogów Asgardu, możesz wykorzystać esencję tej mądrości jako mapę psychologiczną i duchową transformacji Yggdrasil jako twoje ciało, duch, świadomość. Inspirację archetypiczną Odyn jako mistrz wewnętrzny, nie idol. Runy jako narzędzia refleksji, medytacji i samopoznania. Życie w zgodzie z rytmem natury, cyklicznością, wyrdem. Przyjęcie cierpienia jako inicjacji, a nie jako kary. Podsumowanie: duchowość nordycka jako system samodzielnego przebudzenia. To nie kult bogów, ale kult odwagi, mądrości i odpowiedzialności. To system, który zamiast zbawiać, uzbraja duszę w narzędzia, by sama odnalazła drogę. Dla ludzi takich jak ty, to nie religia, ale mapa świadomości i narzędzie transformacji.